Siema Karol. Siema mordo. O, coś mam. Miałem już jakąś starą maseczkę.
Co masz? O, pewnie wyprana.
<laughs> Nie, jak stara kanapka.
To dobra, antykowidowa.
Jak ze szkoły, nie? <laughs> Antykowidowa?
No bo wyprana, nie? No to już jest znowu zdatna, tak przynajmniej.
A w sumie tak, w sumie pewnie jest wyprana, no. Ale to nie, on by nie zauważyła? Ona zawsze sprawdza kieszenie, czasem mi pieniądze wyciąga ze spodni.
No to a czemu ty nie wyjmujesz rzeczy z kieszeni, jak wkładasz do prania?
Dobra, Karol, lepiej powiedz ludziom, jaki dzisiaj odcinek przygotowaliśmy dla nas wszystkich.
Tak. Drodzy Państwo, dzisiejszy odcinek to będzie pierwszy odcinek w tym tygodniu, który będzie śmieszny. Dlaczego? Dlatego, że dziś ponownie pochylimy się nad memami, przeróbkami, które <laughs> wy, drodzy Państwo, przygotowywaliście na grupie Imponderabilia. Oczywiście możecie dołączyć do niej, link jest w opisie. Wasza kreatywność nie zna granic. Wasze obrazoburstwo jest nabrzmiałe niczym wrzód ropiejący. Jesteście ludźmi, którzy nie mają świętości przed sobą, a zwłaszcza nie mają świętości patrząc na twórczość lekkostronniczych. I wy z pełną premedytacją, bezczelnością i absolutnym zaangażowaniem przygotowujecie te memy. Memyls4. Przypominam, że teraz przechodzimy do memy LS5 i kolejne proszę publikować już z tym hashtagiem, by się załapały do kolejnej edycji. A my, without the further ado...
Ja jeszcze chciałem further ado, bo powiedziałeś, to będzie najśmieszniejszy odcinek w tym tygodniu, bo będziemy pokazywać memy.
Tak.
I sobie tak pomyślałem, czyli chciałeś powiedzieć, że to będzie jedyny śmieszny odcinek, bo będziemy się posługiwać nie naszym contentem.
Tak. Tak, ale pamiętajmy, że ci memiarze, twórcy memów, oni oczywiście stoją na ramionach gigantów.
Tak, ale... <laughs>
A tymi gigantami jesteśmy my, ponieważ my dostarczamy content.
No ale my też na kimś stoimy. To teraz jest twoja okazja, żeby podziękować. Kim się inspirowałeś i kto miał na ciebie największy wpływ na to, że teraz jesteś tym, kim jesteś? Mnie możesz pominąć już, okej, spoko. <laughs>
No bo chciałem powiedzieć Włodek, no.
No, a ja chciałem powiedzieć Karol. Więc zaczynajmy memy LS4! Co ty robisz, Karol? Nie wygłupiaj się po prostu przed ludźmi. Posortowaliśmy memy o tych, co miał najwięcej łapek. Nie znaczy to, że te najwyżej są najlepsze. Wiemy, dobrze, dziękujemy. Proszę bardzo. To jest według ludzi najśmieszniejszy mem w ostatniej serii.
<laughs> Naprawdę? Włodek Markowicz i Karol Paciorek przyjmują ordery za stworzenie syntetycznej wody z dwóch tlenów i wodoru. Piękny pierwszy mem. Ale w ogóle ja przyjmuję ten medal.
Ja się chciałem tylko zapytać ludzi, którzy się znają. HO2 to by było co? W sensie, co, skoro H2O to jest woda, to HO2 to co by to było? Jakby to wyglądało? To by...
Ditlenowodór?
Dałoby się to pić, czy bym umarł, jakbym to wypił? O to mi chodzi.
<laughs> Zobacz, tutaj rozmowa z InPostem. Halo, halo, InPost, paczkomat, kurier. Ten drugi ma dzisiaj urodziny, a oni na to, a Karol, niech żyje nam.
O!
W ogóle, jak tam pytałem, żebyście napisali, jaki jest wasz ulubiony odcinek Lekko Stronniczego, ile razy go oglądaliście. Zaskakująco dużo ludzi, Karol, dla mnie nawet w szczególności, napisało, że lubią oglądać ten odcinek, jak Włodek śpiewa piosenkę urodzinową Karolowi, że to...
No bo to była bardzo miła, szczera piosenka.
Karol, a Karol, niech żyje nam i nie umiera Karol, Karol. <laughs> To była akurat bardzo miła szczera piosenka.
W sensie, bo wiesz, bo chodzi o to, że oni nie wiedzą, że ty tak naprawdę mi nie życzysz tego, ale zrobiłeś to tak sprytnie, że ludzie myślą, że jesteś dobrym człowiekiem.
No, że tak myślą. O, a to na tym mi najbardziej zależy. No to no muszę jeszcze jedno napisać w takim razie. I zobacz, a jak sprawuje się paczkomat w Brzostku?
Wow!
A oni tego drugiego trzeba zapytać.
Co to oznacza? To oznacza, że ludzie, którzy są adminami w fanpage'a InPostu, oglądają LS-a.
Włodek walczący z mikrofonem dla najwyższej jakości audio.
<laughs>
<laughs> Nie rozumiem, o co tu chodzi. W sensie, aha, że ja oglądam.
Ja, słuchający LS na słuchawkach z Tigera powinno być.
Aha. Jak z Tigera?
Kupiłem sobie super słuchawki w Tigerze za 15 zł i kurczę, no Włodek, ja się cieszę, że ty tam majstrujesz przy tym mikrofonie, ale powiem ci, dalej trzeszczy.
No bo to jest tak, że 99% ludzi okej, słucha na laptopie albo na telefonie, ale jest ten 1%. To jest ten, który ma ojca, który ma 17-letnie głośniki, które chce wymienić na nowe. Karol Paciorek mijający się ze Zbigniewem Stonogą nad posesją Ziobry.
<laughs> Nie widziałem tego, jakie dobre. <laughs> Były jak tam warunki pogodowe?
Ale to musiało być już dawno, bo Zbyszka już chyba nie ma w Polsce, tak? Dlaczego najpierw widać błysk, a potem słychać grzmot? Losowy nudziarz przymierzający się, żeby powiedzieć, że światło jest szybsze od dźwięku. I ja, intelektualista mówiący, że oczy są bardziej z przodu niż uszy.
Gdzie jest w ogóle błąd w naszym rozumowaniu, nie?
Aha, że najpierw widzisz, a potem słyszysz?
No bo oczy są bardziej z przodu, potem dopiero są uszy. Włodek, ty tak lubisz na chłopski rozum.
Premier. Jutro wszyscy idziecie do łagrów. Włodek. Mon, spakujesz mnie?
Ja tego nie czaję trochę, jakby nie czaję kontekstu tego mema.
Czego? Że ja sobie tak bardzo nic z tego nie robię, że myślę, że trzeba mnie spakować. Przychodzi taki moment, że rząd robi takie rzeczy, że zamyka ludzi, a ja nawet w tej sytuacji nie mówię, że ej, tak, że tak, ej, nie może tak być, tylko mówię, ej, Mon, idę do łagru, to spakuj mnie.
Nie protestujesz po prostu. Okej, no.
Śmieszne, funny alert, śmiechu warte. <laughs> Nie? Konrad Moreno na skuterze.
To nie jest śmieszne.
<laughs>
Taka prawda. Ale ja nie rozumiem.
Taka prawda, Karol, no to jest twoja dwulicowość idealnie zobrazowana twoimi dwoma...
Ale właśnie nie, ja nie rozumiem, czemu ja jestem tyrany o to, że mi się nie podoba śmiechu warte, a śmieję się.
No bo powiedziałeś, nie mówisz, że tobie się nie podoba śmiechu warte, ty powiedziałeś, nienawidzę, jak się ludzie wywalają i się rozbijają.
Wiem.
A potem Konrad Moreno, a śmieszne.
Tak.
Przepraszam, jesteście sali?
Ale Conrado Moreno jest już czymś więcej niż tym wypadkiem. Conrado Moreno, wjeżdżający w tłum w programie Europa da się lubić, jest już memem. To w ogóle nie chodzi o ten incydent.
To chodzi o to, co tam się stało. W śmiechu warte nie było kontekstu. W śmiechu warte ktoś szedł i się wypierdolał na ryj. Tak było. Koniec.
Dobra, ale to, że się tłumaczysz, to tylko dajesz satysfakcję ludziom, że ci wbili szpilkę.
Nie, tłumaczę, ponieważ ludzie lubią patrzeć zero-jedynkowo. Aha, bo tu się ktoś wywrócił, Karol się nie śmieje, tu się ktoś wywrócił, Karol się śmieje. A ja daję kontekst, ponieważ świat nie jest czarno-biały, jakby bardzo lubił twierdzić mój partner ekranowy, Włodek Markowicz.
Właśnie, że jest. Wystarczy Adam w tam saturation dać 0 i jest. Nowy odcinek LS-a, ja po całym dniu zajęć online.
O, no.
To jest wholesomawka.
To jest wholesome i to jest w ogóle...
<laughs>
A to jest to, co my chcemy osiągać tak naprawdę w LS-ie.
Trochę tak, to prawda.
My tutaj nie chcemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. My wiemy, do czego ten program jest.
No, może tylko trochę. Nie powiedziałbym tak, że nie chcemy. Myślę, że tylko trochę chcemy. <laughs> Czyli tak minimalnie.
Nie no, tylko trochę chcemy.
10, tak 110% siebie, o.
Ja wiem, ale chodzi mi o to, że wiesz, że ten program jest tym, czym jest. To nie jest ideologia, jakieś wielkie tłumaczenie rzeczy, tylko właśnie ma być tym przytuleniem twojej umęczonej głowy po całym dniu siedzenia na zawieszającym się zoomie.
Duszy, Karol. Duszy. Umęczonej duszy. O, to ten widziałem, to mi się podoba. Na referencyjnym obrazie, na referencyjnym obrazie, na 12-letnim starym telewizorze. Nieprawda. 12 lat to nie jest taki stary.
Prawda. Wiesz, jaki miałeś telefon 12 lat temu, Włod? Powiedzieć ci? Palm Trio, kurwa.
No. I co, zły był?
No.
Dobry był.
To czemu teraz go nie używasz?
Już lubię nowe rzeczy sprawdzać jakbyś, wiesz, inne rzeczy, nie?
A, lubisz nowe... A, dobrze powiedziałeś.
Nie, a nie, bo ja powiedziałem nowe, ale nie, że nowe, bo nowsze, tylko na przykład nowe inne, w sensie na przykład Motorola V3 jest nowa.
A, Freud się cieszy. Freud się cieszy. Włod, a jaki masz teraz telefon?
iPhone XS.
Ale jaki? X?
Dobra, Karol, nieważne. Papież Franciszek, ze związkami partnerskimi Polski Episkopat.
To ja się oburzyłem na to, widziałem ten mem. Ja się oburzyłem na to, dlaczego ja mam być twarzą polskiego episkopatu nawet w memach.
Już jesteś, za późno.
Nie życzę sobie takich sytuacji.
Już za późno, już jesteś. Tym bardziej, że uwieczniamy to teraz jeszcze w odcinku. Zobacz, Karol, tak wygląda twoja twarz. Tak wyglądasz, to są twoje oczy. Damska szatnia, znowu ten WF, chyba zgłoszenie przygotowanie. <laughs> Męska szatnia.
<laughs> Nie widziałem tego wcześniej.
A co myśmy tam pokazywali? A, <laughs> wiesz, co myśmy tam pokazywali?
No.
<laughs> Grubość kuro. Bo
<laughs>
nie mogłeś uwierzyć, że 10 cm to jest tyle, a ja mówiłem, że to jest 6, coś takiego. Karol sugerujący, żeby zostać w domu na Wszystkich Świętych, ten sam Karol kilka dni wcześniej. Ale cię dojechali.
I to chciałem do tego nawiązać.
Ale cię dojechali, Karol.
A właśnie chciałem do tego nawiązać, bo znowu krótkowzroczność memiarzy czasem jest niebywała. Bo czyż nie było tak, że mówiłem w poniedziałek, że warto byłoby rozłożyć swoje wizyty na cmentarzach na dni i nagle przychodzi co piątek i premier Morawiecki mówi sobota, niedziela, poniedziałek, cmentarze zamknięte. Jakbyście mnie posłuchali, zamiast robić memy,
Karol, a nie możesz nie brać wszystkich memów aż tak na poważnie i po prostu się śmiać z nami wszystkimi?
kiedy jestem szkalowany, to muszę.
Karol, nie jesteś szkalowany, jesteś używany do mema, a to jest co innego. <laughs>
To jest dokładnie to samo.
To nie jest to samo. Dobra, Karol, chcę coś z tego Avonu.
To jest Włodek sierpień 2019 roku.
Dobra, ale to chciałem zauważyć, że taka postawa, jeśli by nastąpiła, to ona też jest dobra, bo to jest tak pokazuje, że ktoś potrafi się przyznać do błędu, ukorzyć.
Nie, ty po prostu jesteś interesowny i chcesz coś z tego Avonu. Co ty pieprzysz? <laughs>
Dobra. Na przykład co robimy bez mięsnego w domu?
No.
Kurde, no to pytaj ona, to ja nie pamiętam, co ja jem. Ja jem to, co mi podsuną pod, wiesz, jestem jak świnia, w sensie to, co mi dadzą, no to zjem, nie? I jeszcze zjem z talerzem razem, przemielę i wypluję. Jurek mi na przykład pisał właśnie ostatnio, nie jedz mięsa, to jest niezdrowe. Ja mówię, no, bo a mówi, a bo ty lubisz mięso. Ja nie mam żadnych uczuć co do mięsa, nie mam jakichś.
<laughs> Bardzo dobre.
Dla mnie mięso jak mięso, no po prostu jest, to jest, ale równie dobrze jakbym zjadł na kanapce zamiast ten, to też by mi się nic nie stało.
Bardzo dobre.
<laughs> Ale dobre, ale dobre.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Idealnie.
Ja się tak jeszcze w ogóle nie zatrzymywał z tym mówieniem, tylko ciągle gada i gada i gada.
Bardzo dobre. Kasia. Kasia to zrobiła. Kasia, brawo. Piękne, piękne, piękne.
Radek, zgadnijcie, czego nie dała Karolowi żadna praca. No czego ci nie dała Karol? Możesz powiedzieć sam za siebie.
Wielu milionów złotych na koncie.
No.
Nie dała mi możliwości zakupu Ferrari tylko po to, żeby je oddać w szczytnym celu.
No. A dobra, to teraz powiedz, co ci dała.
Praca? Stany depresyjne, lekki alkoholizm, zmęczenie chroniczne.
Żadna praca. Same złe rzeczy, a jest coś dobrego?
Nie, to były te dobre. Mam ci powiedzieć o tych złych?
Nie. <laughs> O, lubię to, znasz to?
Nie wiem.
Ej, Włod, wiesz jak się nazywa urządzenie do odmierzania płasku? Sandomierz, Włod.
<laughs>
Sandomierz. Mama wchodzi do pokoju, ja czekający na LS-a.
O, to jest piękne! Znowu śmieszne.
Ale jest słodka chwila doktora Oetkera. Czy jak ktoś ogląda Lekko Stronniczego z doktora Oetkera, to czy nie moglibyśmy się umówić na to, żeby doktor Oetker Słodka Chwila był oficjalnym partnerem Lekko Stronniczych? Nie byłoby to dobre dla nas wszystkich? Ramen z łasiczką.
O, ale bardzo mi się podoba, bo zawsze jak ramen jest pokazany w kontekście, czy to na moim Instagramie, jak jest na zdjęciach, czy tu w odcinku jak był, że jak on jest na ziemi, sobie idzie, to każdy myśli, o jaki mały piesek, na zdjęciach, nie?
Mhm.
Ale jak się go weźmie na ręce, nagle się okazuje, że jest wielki jest ogromny, ma łapy, no.
Mhm. To jest, wiem. <clears throat> Też tak myślę. No. Jak byłem u ciebie i widziałem, jak go brałeś na ręce, to mi się wydawało, że jest taki ogromny, no.
Wielki 18 kilo byka. Co? <laughs>
Dawid myśli wyjaśniający... <laughs>
Co to są za stworzenia? To są jakieś rybo...
Nie wiem, jakieś ryby.
Łazy? Co to jest?
<laughs> Rybopłazy.
Jezu, jesteśmy tak niską formą życia.
No ale on też, on jest z naszego rodu, tylko jakby nam wyjaśnia, nie?
No ale level wyżej, nie?
Bo on już stoi na dwóch łapach, <laughs> to jest z tyłu.
A my... A widziałeś, co my robimy? My robimy tylko tak.
Nie, my robimy wow, it's interesting. Ale w ogóle Maciej Gądek to przed chwilą był tu na memie przecież.
Wow. Tak?
To jest też jego.
A, to jest też jego. Bardzo dobrze. Maciej Gądek, dobra passa.
O, jedno piwo i do domu też ja o 4 rano w klubie.
Włod! Włodek!
<laughs>
Tylko jedno piwko, chłopaki, i spadam, jutro mam robotę.
U mnie tak się nie działo. Raczej jak mówiłem jedno piwko, to było jedno piwko.
Ja wam chciałem, drodzy widzowie, powiedzieć tylko jedno, że Włodek będzie sukcesywnie za każdym razem zaprzeczał, jaki to jest grzeczny i w ogóle tego, ale wiecie co? Włodek ma przeszłość. Ten Włodek to jest taka maruda. Mon, Karol... Chyba tak.
Now from the top, make it drop, that's a wet, that's a wet. Now get a bucket and a mop, that's a wet, that's a wet. I'm talking wop, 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 that's a wet, that's a wet.
Ja temu daję tylko okej.
Tylko okej?
Tylko okej.
Tylko okej.
O Jezu, co to będzie? O, Iwan, to będzie Iwan Komarenko. Czuję to. Wiedziałem.
<laughs> Wiedziałem.
Wiedziałem. Ej, a do czego myśmy się tam oryginalnie bujali?
Do Kanye Westa z tym austriackim folkiem.
A, o Jezu, to było dużo lepsze.
<laughs>
Jezu, muszę sobie to puścić, to jest super.
Karol Wimpon Papa Pilia z Martą Niedźwiecką, Cipka, Karol LS, Pipka. <laughs>
Chodziło o to, że Włodek powiedział pipka i ja się... Przecież w ogóle to nie było tak!
Możesz przestać przy przeglądzie memów się...
Ty powiedziałeś pipka i ja się z ciebie śmiałem, że nie jesteś w stanie powiedzieć inaczej.
Karol... Możesz, Karol, proszę cię, możesz...
Uważam, że memy też powinny być akuratne.
Karol, to już jest trzeci mem, z którego się tłumaczysz. Nikt, mój tata na weselu.
O, to kocham!
Tak.
Nikt, mój tata na weselu.
To powinno mieć więcej niż 1000 lajków. To powinno mieć 2000.
To powie, to jest tak. Wuja! To dawaj jeszcze jedną banię.
Dzień dobry. Ja chciałbym się zorientować w cenie telewizorów plazmowych.
O Jezus, o nie.
Tutaj, u nas w Anglii, tak? Tak. A jaka pana interesuje marka Pionier? Pionier z HDR-em czy bez?
Halo, słucham?
Z HDR-em czy bez? Bez, bo ja z Wieliczki jestem.
Co pan jest?
Nic, z telewizoru, ja chciałem się zorientować w cenie. 1200 zł. 1200, a za nowy? Jak za nowy?
Słucham?
Jak za nowy? No, to nie jest nowy telewizor, on jest używany z grubą ramką. Się go ustawia i się z żoną ogląda w nocy. Ale jak taki nowy, ile kosztował? To z serii Kuro, tak?
Tak.
No to około 30 tysięcy złotych.
Uhuhu.
Mhm. A swoją drogą to OLED to stara kurwa OLED. Słuchaj, szczylo zafajdany. Ja jestem fanem referencyjnego obrazu i mnie to nie wkurwi. Ty mnie nie wkurwi. Nie mogę tego czytać dalej. Ty mnie nie wkurwi, porówo pierdolona tenta. Zdejmij towary z nosa i się wydyma w dupę. I śmiejecie się, i śmiecie z Wieliczki nie wyjedziecie? Ja nie rozumiem, Karol.
<laughs> Jezus, Włodek.
Ty, ale wy... Ej, ale wyprzystojniałem, nie? Czy nie?
No nie wiem.
No jak nie? Ja jestem jak wino. Babcia, wilk chcący zjeść babcię. <laughs> I znowu Maciej Gądek. Zobacz, jaki memowicz się znalazł, kurde, na grupce.
No.
Zobacz, jaki zamemiony człowiek. <laughs> Nie, w sumie...
O, tu parkował Włodek.
Nie, właśnie ten, właśnie nie patrząc na opis, sobie myślę, chyba chodzi o mnie.
<laughs>
Kiedy Włodek nie może zdecydować, co zaparkować.
Tak!
<laughs> Czy śpiew Karola jest zły? Nie no, on jest genialny!
Nie, on jest genialny!
<laughs> Genialny!
Weźcie to troszeczkę pod uwagę.
Weź troszeczkę. O, to jest super. No co znowu źle zrobiłem? Domyśl się. <laughs> Baby shark.
<laughs> Baby Shark.
Du, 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 du. Karol, weź dodaj ten odcinek punktualnie o 18. Spóźnij się 5 minut, nikt nie zauważy.
Dokładnie.
Dobrze wiesz, że wszyscy zauważą. Ludzie zawsze zauważają te parę minutek, nawet minutę zauważą. Ale wiesz, że pisali do nas na maila ludzie z bluzy Smutno mi Boże, ci, którzy produkują, że bluza, jak tam jakoś tak było, że bluza pojawiła się w jednym z odcinków na YouTubie wideo i przez to mamy bardzo dużo zamówień i że sorry, ale będzie z opóźnieniem.
No. Dwóch nawet. Dwóch.
Po obejrzeniu 13.11 zamówiłem sobie bluzę Smutno mi Boże, a czas oczekiwania był do 2 tygodni, więc niecierpliwie wyczekiwałem dnia. Lecz on nie nadszedł, po 2 tygodniach dostałem tego maila. Najmocniej przepraszam za dodatkowe opóźnienie, jako że ku naszemu zdumieniu i radości nasza bluza pojawiła się w chętnie oglądanych wideo zamieszczanych na YouTubie. No, w każdym razie, Karol, przez ciebie ludzie nie dostają swoich bluz. To ja jeszcze, no nie było memy LS4 oznaczone, ale zobaczcie, to zdjęcie też mi się bardzo podoba. Wam chyba też, bo dużo lajków zebrało. Tak wygląda proces kreatywny Lekkostronniczego.
Tak wyglądał.
Wyglądał, no tak, w sumie, no ale...
Wyglądał, bo to jest pierwsza seria.
No ale jakby nie było lockdownu i byśmy nagrywali obok siebie, to też przed odcinkami moglibyśmy tak siedzieć jeszcze wciąż.
Przytuleni do siebie na kanapie?
To no, nie?
Ale faktycznie jest to pewien znak czasu. Jeszcze te ciastka na stole są najlepsze.
<laughs> No, jakieś te jeżyki, nie? Ale zastanawiam się, nad czym żeśmy tam tak myśleli wtedy.
<laughs> Nie. Na pewno oglądaliśmy jakiś hate watching pewnie Kotarskiego czy coś. Zobacz, jakie gówno wrzucił. Dawaj łapka w dół i oglądamy.
<laughs> Łapka w dół oglądamy. Dziękujemy Państwu bardzo.
Piękne zwieńczenie tego.
Oficjalnie zamykamy wątek memy LS4, rozpoczynamy memy LS5.
Piękne zwieńczenie tego odcinka.
Można zacząć śmieszkować i wrzucać. Bardzo prosimy trzymać się tej numeracji. Ja widziałem u niektórych, że wykraczają daleko, daleko poza numerację i wpisują na przykład czasem memy 2137. Prosiłbym bardzo trzymać się tej numeracji, żeby było po kolei, gradacyjnie.
Dziękujemy pięknie. Piękne memy. Śmieszne memy. Nie zrażajcie się, moi drodzy, jeżeli wasz mem się nie pojawił w tym odcinku. Polecam próbować, atakować.
Próbować.
Były już takie osoby, które kilka razy miały swoje memy w topce, więc to nie jest tak, że nie można.
No, ten Maciej Gądek to miał chyba ze 4 czy 5, czy więcej.
Da się, tylko trzeba być kreatywnym, otwarta głowa.
Jutro jest odcinek Lekkostronniczego o 18 na naszym kanale, więc żeby go nie pominąć, zalecamy kliknąć subskrybuj, czerwony przycisk pod playerkiem oraz również dzwoneczek, a potem wybrać wszystko, a nie spersonalizowane. Ale też doskonale wiemy o tym, że lekkostronniczy to są tacy ludzie, że oni w ogóle bez budzika, bez przypominajki w ogóle wiedzą, że o 18 trzeba zrobić kisiel i oglądać. Wiemy, ale tak chciałem powiedzieć.
A do tego czasu, jak nowy odcinek się pojawi, to pamiętajcie, żeby memować bez opamiętania i pozostać stronniczy.
Lekko.